Gdzie, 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 co, co, gdzie, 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 a co, co to, gdzie, jak ja wiszę, co, o, moja głowa, co to jest, dlaczego ja wiszę, co, co, dlaczego ja, to ja leżałem, jak to, co tam jest na górze? Siemanko, z tej strony też jeden dwa i to nie był wstęp taki gier, grę tylko mój, ja to zrobiłem. Dobra, to jest właśnie Cube, przed chwilą nagrywałem to znowu. Tylko mi się nie nagrał mm, głos, bo zapomniałem, przez przypadek chciałem, żeby mi się tylko gra nagrywała, a nie głos. Właśnie teraz głosu dlatego z gry nie będzie, bo mnie tego mnie nie słychać dobrze, ja mam coś słabe mikro. Jakby co, to podgłoście se i ja sobie kupię lepsze mikro. Jak największym czasie, jak najszybszym czasie. No właśnie, to jest demo, więc długo to nie zagram. Jakieś cztery minutki ten filmik trwał, jak ja to robiłem. To właśnie z dwoma failami. Tutaj właśnie failowałem dwa razy. Tutaj sfailowałem. I ja to gram trzeci raz, bo jeszcze przed chwilą właśnie. A demo całe da się zapamiętać, bo ja grałem wczoraj. Staram się zrobić jak najszybciej, żeby filmik nie był też taki nudny i żeby tak długo też nie trwał, żeby się szybciej wrzucało. I mnie lagowało też wcześniej. Coś, coś mi ten zaczął chyba komputer nawalać. Jestem ciekawy, jak to się wygląda. O, tutaj właśnie, tam już na górze mi zaczęło lagować. Mm, dobra. Yy, to właśnie teraz idziemy dalej. Spadłem. Yy, właśnie nudy. Robię to dalej tutaj. Spadłem znowu, failuję cały czas. Bo było słychać takie tupanie, to sorka rodzice. Dzięki, już mi się nie chce robić. Nie tak. A tutaj właśnie mi zaczęło zalagować, ale teraz już nie laguje, fajnie. Dobra, idziemy dalej. Dalej. Magia. Ostatnie zadanie. Teraz jak najszybciej to zrobić, bym potrzebował. Się właśnie tak ułożyć, ja będę tam musiał skoczyć, nie?
Dobra. Co to jest? Gówno. Tak. To już będzie końcówka, bo tam już jest koniec. Ech. Dobra, ile to trwało? Jestem ciekawy, mało chyba. Koniec! No narka! Z tej strony był Depso jeden dwa dwa i niedługo będzie Cube full wersja.